Tak, bo miałem jeszcze sobie coś poprawić, bo mi sterowanie coś nie działa.
W H ci nie działa?
Tak, F trzynaście mi się zacięło.
Nie jest kaszak biały.
To pedał jeden kamper.
Po lewej jest. O kurwa, z wszystkich są plecy!
No dostał w łeb ode mnie raz. Ty, no jeden wykańcza wszystkich.
Boże, bo się wystraszę.
Dobra, to plantujcie i kampcie.
Misja zakończona.
Co?
Dziękuję.
To easy, przecież klanówka będzie.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Aha. Jak wejdzie ten piąty odpalony, to będzie na pewno easy.
Cel namierzony.
Szósty.
Dobra, szósty.
Tak?
To samo u nas kony.
Kony, idź, idź, stąd tak wolno idziesz.
Po prawej stronie, kierowca.
Czekam.
Chyba na lewej się.
Flash, kurwa, flash.
Pijaj kony, po lewej jest, po lewej na biurkach. No matko.
Aga się widzę nie boi, to idzie. Aga, jak coś, to ci pomogę. Pomszczę ci. Kurna.
Idź, idź kierowca. Nie?
Chyba przy plancie się...
Ja wchodzę.
No, właśnie.
Plecy. O, dobra. Wlazłem na rozpoznanie.
Farciarz.
Do schodów.
Wchodzą ze schodów, panowie.
No kurwa skąd?
Boże.
Za winkla.
Ja go nie...
Nie wychylaj się, nie szkoda. Nie uchylaj się.
Snajper.
Dziewczyno, nie uchylaj się.
Przecież już jest zdjęty snajper.
Ale to nie ten. To jeszcze drugi był. Plantuj to przy lezie.
Czekaj.
No to taktycznie rozegra.
Nie.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor A.
Chodzi.
Misja zakończona.
Pięknie.
Chwała za to.
To tyle, co se widział.
On chyba dawał, chyba, chyba głupka udawał.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
<laughs>
A nie, on po prostu
<laughs> A kusia,
Wyszło mu.
zeskoczył za wcześnie.
uspokój się, siedem zero!
Cel namierzony.
siedem zero, tak jest.
Zniszczyć obiekt.
No, Aga się odkuje.
Chodźcie B.
Aga się musi odkuć, bo ostatnio lamiła na starym komputerze.
No. Uh-huh.
Musi się teraz odkuć.
Uh-huh. I poza tym wzięłam tę broń, co ostatnio lektor. I od razu ładnie idzie.
O, idą.
Nie wiem, cztery jeden.
Ja też wygram M cztery, mimo to, że A K.
Bomba ulokowana.
B!
Zabezpieczyć sektor B.
Uważaj.
Ja go nie widziałem, teraz chciałem wejść.
No, jest ich pełno! Ła! Matko święta, ale mnie laguje. Któryś się odpalił.
No.
Od respa.
U nich, na, u nich na respie jest ten snajper.
G G. Na łączniku jeden siedział.
Za żelazkiem.
Uciekać!
Nie zdążą, nie ma szans.
Dobra.
Zajęłem ich! Nie rozplantuję!
Dobry lektor.
No zabij mnie jeszcze!
Misja zakończona. Cel został zniszczony.
Cel nie został... Nie, został.
Cel namierzony.
No tak.
Zniszczyć obiekt.
No.
A tak panikowaliście.
No to nie ja panikowałem, ja tam...
No Basior.
To Basior panikował, nie ja.
On już wiedział, że pójdziemy.
Chcecie wszyscy flesze pod oczy? Na motywację?
Na niebie są.
Plantuję.
Bomba ulokowana. Zabezpieczyć sektor B.
Pierdzielaj. Jeszcze jeden od mida chyba idzie. Tak, jeden od mida jeszcze idzie.
Mit, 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 mit.
Jeden od mida.
Jeden mnie goni.
Wychodzi z...
Od mida jeden idzie.
Wanna, lewo, wanna, lewo. O, o, o.
Misja zakończona.
Dobre, dobre lewo.
Bardzo dobrze.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
No i za ile wejdzie ten odpalony z szósty?
Cel namierzony.
Czekaj, oni jak będzie, jak będzie osiem zero, to się odpalą.
Zniszczyć obiekt.
Nie, wejdzie ten szósty.
<laughs> Zostawiliśmy Konego na pastwę losu.
<laughs> Lektor, żebyś się nie zdziwił, że zrobi team basha.
Już mnie batarangami rzuca! Matko, zaczepiłem się.
Oba.
Nie. Kurwa, nie. Zostawele mnie. Przyjaciele, kuźwa.
Proszę, znamy się?
Obity za żelachem. Za żelachem.
Pierwszy będę.
Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra, to zabijecie.
O, jeszcze nie.
Ulokowana.
Gdzie?
Zabezpieczyć sektor A.
Przecież przodu wywałeś, kurwa, dziwko.
Za żelachem obity był. Biegnie do was.
Lektor biegnie po frag.
Misja zakończona. Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki. Cel namierzony.
Ja się tak kuźwa nie bawię.
Zniszczyć obiekt.
<laughs> Kony się wkurwił, strzela w słupek, może kogoś zabije?
I ostatnio fraga ubiłem przez słupek.
Kony. Ja, ja chciałem strzelać w słupek, ale zabiłem kogoś. Więcej strzelaj w słupki.
Jeden granat i po was.
Na respie jest. Za kartonami się schował.
No ty, no pruję w niego, a od niego się kule odbijają.
Chodźcie na A, chodźcie, chodźcie, czysto jest A. Chodźcie.
Jeden będzie wam schodził od schodów.
Ty skąd?
O!
No kurwa.
Gdzie on był?
Fuck, jeden od schodów.
Koleś cały czas po prawej stronie tu na górze siedzi, kurwa.
Ja!
A ja tam wchodziłem, biegałem jak głupi.
No.
Misja nie powiodła się.
On cały czas jak
No
Nasze
wchodzisz na A, od
niezniszczalny jest tam.
jednostki zostały wyeliminowane.
razu po prawej stronie na biurku jest, na górze tam stoi, kurwa.
Cel namierzony.
Chodźcie B może.
Zniszczyć obiekt.
Co? Poszło dwóch się odpalić.
Może mają Fatala w wersji beta, co?
<laughs>
Chyba tak. Znowu mnie zostawili, nie no.
Może dosta dostali za darmo bet beta testy.
No.
Przecież go udostępnił ten gość, bo powiedział, że nie będzie go robił.
Chodźcie na B jakby co, plantuję.
Dobra, no problem.
Bomba ulokowana.
Tam gdzieś miał lektor.
Kurwa, biegnijcie na B.
Zabezpieczyć sektor B.
No kurwa!
No to biegnę
No!
Jeszcze nie.
przecież, kurde!
Jest.
No i mnie zabili.
No, no fajnie rozpływał.
Misja zakończona.
Ja się
Uff.
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
poświęciłem, obok niego przechodziłem.
To za stres. Ja się poświęciłem.
Proszę nie święcisz.
Cel namierzony. Zniszczyć obiekt.
To laga.
Basior plecy.
Kurwa lagi jak.
Lektor plecy.
Smoka rzucić? Basior.
Nie.
No, glitcher jebany, czy nie?
To żeś się rzucił.
Ja som to zrobił.
Od razu po prawej Jakusia, od razu, bo tam chuj pewnie będzie.
Nie ma.
On tam zawsze chuj jebany kampi, kurwa. Jak on tam wchodzi, picier jeden.
Normalnie, nie wiesz jak tam wchodzisz? Skakujesz do góry.
Jeden był na B, już go nie ma.
A ja na serwerach siedzę.
Konie zabija.
To co, plantować B? Bo czysto.
Misja zakończona.
Nie musisz.
Tak, plantuj.
Nawet nie muszę.
<laughs>
Wyeliminowano wszystkie wrogie jednostki.
Dobra, spok.
Plantuj na całego, nie wstydź się.
<laughs> Co się będę szczypał? Chodzę se na B po cichu.
No, to teraz się zaczęło tak gorsza scena. Idę na...
Dobra, dwóch na B, reszta A i chuj, zero raszu.
To jest.
To jak oni już czterech grają.
Zero kaszu.
Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
Wystraszyli się nas.
Patrz Basior, patrz i się ucz.
Cholera, zaczepiłem.
Tam.
O.
Idą od serwerowni.
Mhm. Rzucają z ten. Nejdy na mida. Wentylu uwalone.
No co za cham mi rzucił flesza.
Mit chyba.
O Jezu, jak zjebałem, na midzie.
Idzie jedna po cichu, cofnęła się na serwerownię z powrotem. Obita. Ta, na serwerownię obita.
No kurwa!
Ta laska jest niezniszczalna.
Ale mi kurwa dzisiaj idzie, ten no jest piękna dzisiaj. Nie gliczuj.
Kierowca, wziąłeś sobie broń. No. Na serwerach jest ta laska.
Mhm.
Ona jest niezniszczalna.
Misja zakończona.
O, asysta.
Wyeliminowano wszystkie wrogie
I love.
Basior haker.
jednostki.
Patrzcie fikus.
Nic nowego, nic nowego.
Namierzony.
Cicho, bo się nagra.
Nie pozwólcie mu ulokować bomby.
I będzie dowód.
Cała prawda, nagrywamy całą prawdę o Basiorze.
Pasior jak nie odpali haka, to nie żyje.
A to film dokumentalny będzie?
Tak.
Będę taki sławny jak Kobra z Bonzem?
Ta. <laughs>
Nie, to bardziej.
Coś jak dart w roli głównej.
Ale wy...
Na midzie jeszcze jeden. Idzie po schodach w... na B.
Na serwerach też.
Na B poleciał?
Bak... Na B.
Kierowca, trzymaj się, biegnę.
Kierowca leży.
Aga, no wiesz co tak na chama wypruwasz.
Kurwa. Lekko dostała, jest koło żelazka po prawej, patrzy na mida.
Lektor, czy ty zawsze musisz mi się wcinać? No.
Tak.
Zestresowałeś mnie.
Za żelazkiem.
Możesz iść, lektor, po lewej stronie. Ona patrzy na mida teraz.
Po lewej...
Tam jest na końcu żelazka, no. Kusia, strzel tam mu z dwa razy.
Misja zakończona.
<laughs> Jak ona strzeli razy.
Miało być dwa razy! Ej!